Pod koniec lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mieliśmy okazję przyjrzeć się z bliska pracy dwuletniego już kombajnu Claas Trion pięćset trzydzieści. Maszyna została zamówiona przez Tomasza Brodowicza, rolnika z województwa małopolskiego, w ramach akcji promocyjnej Przedsmak, niemal tuż po premierze modelu Trion. Choć do tej pory w dwustuhektarowym gospodarstwie Brodowiczów wykorzystywane były kombajny innych producentów, to przy tym zakupie inne marki nie były brane pod uwagę. Powodami takiej decyzji były między innymi dobre recenzje na temat maszyn żniwnych Claasa płynące od okolicznych rolników, czy szybki i szeroki dostęp do części zamiennych. Gospodarz dużo czasu spędził nad konfiguratorem kombajnu, bowiem wiedział, że będzie to inwestycja na lata i chciał, aby maszyna w jak najwyższym stopniu odpowiadała jego oczekiwaniom. Ze względu na gospodarowanie w górzystym terenie, Trion otrzymał napęd na cztery koła, który okazał się strzałem w dziesiątkę, bo jak do tej pory jeszcze nigdy się nie zakopał i zawsze wyjeżdżał z opresji o własnych siłach. Rolnik wysoko cenił sobie też maksymalnie wysoką wydajność zbioru, dlatego postawił na największy przewidziany przez producenta w tym modelu zbiornik na ziarno o pojemności aż dziesięć i pół tysiąca litrów. Całość uzupełniał też wydajniejszy system rozładunku, osiągający nawet sto dziesięć litrów na sekundę, a wisienką na torcie w kontekście wyładunku okazała się hydraulicznie regulowana końcówka rury wyładowczej. Opisywany egzemplarz kombajnu został dodatkowo doposażony w większy zbiornik paliwa o pojemności osiemset litrów. W praktyce pełny zbiornik wystarcza na trzy cztery dni intensywnej pracy. Aby ułatwić codzienny serwis sprzętu po obu stronach kombajnu znalazły się pogrupowane smarowniczki wymagające najczęstszego smarowania. Na pokładzie Triona pięćset trzydzieści znalazł się także układ mapowania plonu, kwantimeter oraz wilgotnościomierz. Wszystko ze względu na to, iż rolnik coraz mocniej stawia w swoim gospodarstwie na rolnictwo precyzyjne. Systemy te są bardzo chwalone przez Brodowicza, bowiem ich konfiguracja jest bardzo prosta, a dokładność wskazań może wręcz zaskakiwać. Dość powiedzieć, że przy zbiorze i przeważaniu jednej partii pszenicy waga samochodowa wskazywała wartość stu pięciu i sześciu dziesiątych tony, podczas gdy system kwantimeter pomylił się o zaledwie dwieście kilogramów. Prawdopodobnie w tym sezonie kombajn zostanie dozbrojony w system prowadzenia równoległego. Ze względu na prowadzenie upraw w technologii strip-till, rolnikowi zależało na jak najdrobniejszym pocięciu słomy i równomiernym rozrzuceniu resztek pożniwnych na całej szerokości roboczej.
Z tego powodu kombajn został wyposażony w rozrzutnik plew i sieczkarnię Special Cut ze zwiększoną liczbą noży. Sterowanie szerokością rozrzutu pociętej słomy odbywa się hydraulicznie z kabiny operatora. Trzeba przyznać, że jakość pracy siekacza robi ogromne wrażenie, zostawiając za kombajnem chmurę kurzu. Po jej opadnięciu okazuje się, że słoma jest świetnie pocięta i rozrzucona dokładnie tak, jak chciał tego Tomasz Brodowicz. Całość została uzupełniona headerem pięćset sześćdziesiąt Vario z wysuwaną podłogą oraz sześciorzędową przystawką do zbioru kukurydzy Claas Corio. Taki zestaw powoduje, iż gospodarz może zebrać przy pomocy Triona absolutnie każdą roślinę uprawianą w jego okolicy. Sercem Claasa Triona pięćset trzydzieści jest sześciocylindrowy silnik Cummins o pojemności sześć i siedem dziesiątych litra, generujący trzysta sześć koni mechanicznych mocy maksymalnej. Jest to maszyna pięcioklawiszowa wyposażona w dodatkowy bęben przyspieszający A P S. Pora teraz przejść do wydajności, jakie osiąga Claas Trion pięćset trzydzieści. Podczas naszej wizyty kombajn mierzył się z pszenicą jarą nasienną. Kwantimeter wskazywał, iż średni plon oscylował w okolicach około sześciu i pół tony na hektar. Pracowaliśmy z prędkością do sześciu i sześciu dziesiątych kilometra na godzinę, a maszyna przerabiała około dwudziestu ton ziarna na godzinę. To wszystko przy obciążeniu silnika wynoszącym około czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Zdaniem rolnika moglibyśmy pracować z wyższą prędkością, jednak ze względu na nasienny charakter plantacji priorytetem była jak najwyższa czystość zbieranego materiału. Z relacji rolnika wynika, że w przypadku kukurydzy przy sprawnym odbiorze ziarna i możliwości sypania w biegu wydajność sięga nawet do pięćdziesięciu ton na godzinę. Mowa jest o wydajności chwilowej. Co ważne, przy tych naprawdę dobrych osiągach Claas Trion pięćset trzydzieści zadowala się stosunkowo niedużą ilością paliwa. Przy zbiorze pszenicy jarej oscylowało ono w granicach piętnastu i ośmiu dziesiątych litra na hektar. Nam w czasie pracy kombajnem bardzo spodobał się komfort, jaki oferuje wnętrze kabiny. Jest ono dobrze wyciszone, a rozmowa dwóch osób może odbywać się bez konieczności podnoszenia głosu. Na pochwałę zasługuje także wielkość kabiny, bowiem z powodzeniem zmieszczą się w niej nawet dwie rosłe osoby. Doceniliśmy też dobrą widoczność w każdą ze stron. Duża w tym zasługa opcjonalnego odsysacza kurzu zamontowanego na kanale wciągającym. Pozwala on na utrzymanie szyby czołowej niemal w całkowitej czystości.
Choć dziś z perspektywy czasu rolnik jest naprawdę zadowolony ze swojego Claasa Triona pięćset trzydzieści, to jednocześnie konfigurując go, obecnie wprowadziłby pewne zmiany. Po pierwsze, kombajn zostałby wyposażony w system C M O S Automatic, który nieustannie analizuje jakość zbieranego ziarna i dobiera ustawienia kombajnu pod kątem preferencji operatora. Ten zaś może wybierać między wydajnością a czystością zbieranego materiału. Drugim brakiem, który odczuwa dziś Tomasz Brodowicz, jest niewyposażenie kombajnu w sprężarkę powietrza wraz z kilkoma wejściami dookoła maszyny. Ta opcja znacząco ułatwiłaby utrzymanie kombajnu w czystości, a tym samym spowodowałaby, iż z każdym powrotem do gospodarstwa nie przywozimy ze sobą kilogramów kurzu i resztek pożniwnych. Nasz rozmówca pokusił się także o stwierdzenie, że gdyby dziś miał zmieniać kombajn, to już nie szukałby doświadczeń w kombajnach konkurencji, tylko po raz kolejny postawiłby na Claasa. Tym razem na pewno z systemem C M O S Automatic. Claas to jednak Claas, podsumowuje Tomasz Brodowicz.